W tej świetlicy trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku powstał niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność Rolników Indywidualnych. I to byli ci wszyscy. Część już, części już nie ma, część jeszcze żyje. To ci wszyscy, którzy również wpisują się w naszą niepodległość i walkę o niepodległą Polskę. Zatem i dla nich, żywych i umarłych, dzisiaj ten koncert. Zatem oddaję głos zespołowi.
Kiedy pierwszy raz byłem w Strachówce, a to już, Pani Grażyno, kiedy to było? To już parę lat ładnych.
Trzy, cztery.
Jakieś cztery pewnie.
I ujął nas pan Norwidem.
Ale Państwo mnie też ujęliście Norwidem. E, dlatego, że straszne wrażenie zrobiło na mnie określenie Rzeczpospolita Norwidowska. Pamiętam w takich pięknych strojach Państwo byliście. No, był taki konwon nawet, prawda? Był taki kon, konny ten, konny pochód. I drodzy Państwo, chcieliśmy Państwa, bo bohaterem dzisiejszego koncertu będzie raczej Adam Mickiewicz. Ale chcieliśmy Państwa przywitać inaczej. Nie będzie to Adam Mickiewicz i nie będzie Unplugged. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie.
Z ogrodowej altany wojewoda spieszany wierzył w zamek z wściekłością i trwogą. Odchyliwszy zasłony, spojrzał w łoże swej żony, spojrzał, zadrżał, nie znalazł nikogo. Napisane w twoim oku, odbite po tysiąc razy, widzę wszędzie koło siebie i innej muzyki w niebie. Nie chcę od wschodu jutrzenki słyszeć do zachodu słońca. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię.